Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić A Virus Named Tom. Jest to gra zręcznościowo-logiczna od studia Misfits Attic. Naukowiec pracujący dla wielkiej korporacji zostaje wyrzucony z pracy bez większego powodu. Po tym incydencie postanawia się zemścić. Tworzy on wirusa o imieniu Tom, który ma zainfekować całą sieć komputerową byłego pracodawcy. Mamy tutaj tryb single player oraz kooperację do czterech graczy. Dzisiaj chciałbym, żebyście się przyjrzeli razem ze mną trybowi dla jednego gracza. Zaczniemy sobie od obejrzenia intro. Zapraszam serdecznie.
You have to understand, everything was wonderful. I was creating the future. Metal dogs that didn't poop. I even cured walking. Then I invented Globotron, which would destroy anyone found walking. That's when it happened. Megatech. Crazy, they said. How is that even profitable, they said. And that's when they fired me. Me, Doctor X. Me, the inventor of their precious city. Their precious city. Well, I have one last invention for them. Oh, I know they'll love him. I call him Tom.
I jak widzicie, moi drodzy, mamy tutaj doktora X, który pracował w korporacji Megatech. Niestety ktoś pomyślał o tym, że nasz doktorek zwariował i wyrzucili go z pracy. Tworzył on miasto przyszłości, całkiem dużo rzeczy mu wyszło, ale niestety w tym momencie musi pracować oczywiście na własną rękę. Zobaczcie, te pierwsze poziomy oczywiście będą takie bardzo proste, ale nie zrażajcie się, ponieważ produkcja po jakimś czasie przy kolejnych rozdziałach nabiera skrzydeł. Naprawdę jest tutaj co robić i będziemy musieli się niesamowicie dużo czasem zastanawiać, jak przejść sobie poszczególne poziomy. Jak widzicie, ja je pokonuję dość szybko, ponieważ już parę godzin sobie w tą produkcję pograłem. Powiem wam szczerze, że jest ona naprawdę bardzo ciekawą odskocznią od tych wszystkich gier, które mamy do tej pory na rynku, bo gry logiczne zawsze dają nam o wiele więcej frajdy, gdy musimy się wysilić właśnie do tego, aby pokonać każdy kolejny poziom. I jak widzieliście, tutaj miałem takie pająki, które były małymi robotami wysłanymi do zwalczenia oczywiście infekcji, jaką jest Tom. Ale oczywiście nie jest mi to straszne, ponieważ ja sobie świetnie radzę, lawirując pomiędzy tymi antywirusami.
Pytanie, co tutaj muszę w tym momencie zrobić? Oczywiście, że wiem, muszę sobie połączyć te linie. I jeszcze pozostaje mi ta jedna. I tutaj macie, moi drodzy, jeszcze pokaz tego, jak muszę sobie połączyć te dwa punkty. Świetnie, kolejny raz złoty medal i to pokazu-, to pokazuje tylko, jak mam duże umiejętności. Dzięki temu będę mógł sobie przejść do kolejnego rozdziału. Tutaj sprawa się, moi drodzy, trochę komplikuje. Zobaczcie, mamy tutaj poukrywane takie elementy, ale ja już w zasadzie wiem, jak sobie do tego podejść i dzięki temu będę mógł sobie te wszystkie rzeczy odkryć i jak najbardziej pokonać ten poziom. Miejmy nadzieję, że i tym razem mi się to uda, ponieważ nie zawsze jest to takie proste. Oczywiście jest tutaj tylko jedna możliwa droga na pokonanie tego poziomu, zatem zobaczymy, czy mi się to udało. Oczywiście. Popatrzcie. Wszystko na swoim miejscu i zostało jeszcze sporo czasu, dzięki temu mam złoty medal. Przechodzimy dalej. I tutaj kolejny raz mam poukrywane elementy, a dodatkowo jeszcze mam tutaj kolejnych przeciwników, którzy będą mi przeszkadzać. Nie stanowi to oczywiście żadnego wyzwania, ale jest trochę kłopotliwe. Pytanie, co ja muszę w tym momencie zrobić? Puszczę sobie tą linię w tą stronę i dzięki temu już wiem, że o wiele szybciej będę mógł mieć połączone te elementy. Zobaczcie, moi drodzy. Potrzebuję sobie to włączyć w taki sposób. I zaraz jeszcze połączę sobie u góry te linie ze sobą. Niestety, mamy tutaj pierwszą porażkę z mojej strony. Widzieliście właśnie, jak mój bohater zostaje zdezynfekowany przez te właśnie małe roboty. Przejdziemy sobie do kolejnego poziomu, moi drodzy. I w tym momencie mamy upgrade naszego Toma. Co za tym idzie, będę mógł sobie tutaj tworzyć różnego rodzaju glitche po właśnie zetknięciu z takimi robotami. Zobaczcie, mamy tutaj takie malutkie rzeczy, które ja mogę sobie złapać właśnie z tych robotów, z tych pająków i dzięki temu będę mógł sobie tworzyć glitche, które umożliwiają właśnie aktywowanie wirusa szybciej. Ale w tym momencie nie jest mi to oczywiście potrzebne, ponieważ ja mogę sobie nawet każdy ten poziom linii połączyć samodzielnie. To nie ma najmniejszego problemu.
Kolejny raz jeszcze tutaj nabiłem sobie Energy Chain, czyli po prostu takie combo. Teraz jeszcze pozostaje mi tylko na dół sobie tą linię zakrzywić i dzięki temu będę mógł ostatni jej poziom stworzyć. Poziomów mamy w grze, moi drodzy, pięć albo sześć, jest ich naprawdę całkiem sporo. Zatem myślę, że będziecie się świetnie bawić przy tej produkcji. Tak, moi drodzy, wygląda rozgrywka w grze A Virus Named Tom. Zobaczcie jeszcze sobie, ile tutaj mamy tych poziomów. Jest tutaj naprawdę całkiem sporo do roboty. Myślę, że jakieś piętnaście godzin zajmie wam przejście sobie tych wszystkich poziomów, ponieważ w tym momencie ja przeszedłem tylko połowę, a zajęło mi to aż siedem godzin. Zatem jest tutaj naprawdę masa rzeczy do zrobienia. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!